Witajcie! Zapraszam Was dziś do obejrzenia naszego kolejnego odcinka Salezjańskiego Newsa. Dzisiaj postaramy się z Wami poszukać wiosny oraz zadamy trudne pytania naszym kolegom i koleżankom. W takim razie zapraszam Was do oglądania. Zapraszam Was teraz do wysłuchania odpowiedzi na trudne pytania, jakie zadaliśmy naszym koleżankom i kolegom. Co to jest tolerancja?
Co to jest tolerancja?
Tolerancja? Kurde, czytałem to wcześniej. Jest to poszanowanie czyichś poglądów, aczkolwiek nie uznaję tego. Pozdrawiam cię, Krzemień! Czekajcie na...
Kolega nosi okulary i tolerujemy jego wadę wzroku.
To jest akceptowanie drugiej osoby, jak jest inna.
Nie znam takiego słowa, ja niczego nie toleruję.
Nie mam pojęcia.
Szanowanie innych ludzi o innym kolorze skóry albo orientacji.
Tolerancja to jest akceptacja, myślę, że w granicach własnego mniemania rzeczy, które po prostu są.
Tolerancja to na przykład, że taki respekt wobec innych.
Tolerancja to jest szacunek do innej osoby, tak jak na nią, tak jak ją oceniamy, no i szanujemy ją.
Jeśli jest jakieś klasowe wydarzenie,
które chcecie zapamiętać i nagrać, a my do Was przyjdziemy z kamerą
informujcie nas o tym, i zapamiętamy to razem z Wami.
Czy maj jest piękny? Właśnie, jak Andersena baśnie. Oczami róż stokrotek, patrzy na słońce złote, usypia we dnie sowy, na lipie, na wiekowej. I poi konie w stawie, gdy wieczór idzie na wieś. W sieć wielką słońce łowi, a później wieczorowi na srebrnych skrzypkach z bajek gra słowik, nocny grajek. Maj jest piękny, zielony, słowiki srebrzą klony, nie farbą, ale śpiewem. Gdy fruwa noc nad drzewem, tysiące kwiatów rośnie, wpatrzonych w oczy wiośnie. Patrzą, gdy słońce wstaje, świtem, rosą, majem.
Posłuchajcie, co o naszej szkole sądzą nasze koleżanki i koledzy. Jeżeli wy macie inne zdanie, zapraszam was do redakcji.
Jak byś zareklamował naszą szkołę i co w niej jest takie wyjątkowe i fajne?
Jeśli bym miał to zrobić, to w jakichś mediach społecznościowych. Co do tego, co jest wyjątkowe w tej szkole, to moja osobowość. Dziękuję.
W naszej szkole są weseli uczniowie, pnący do pomocy tobie, również są, mogą znaleźć się też w twojej klasie.
No, wyjątkowego to jest na pewno to, że nie ma takiej... <laughs> Nie ma aż tak niemiłych ludzi jak w innych szkołach i fajne jest to, że nie ma aż tak dużo lekcji i tak dalej.
No tak, zareklamowałbym.
Ale co jest fajne? No uczniowie tworzą tu atmosferę. Gdyby nie uczniowie, to pewnie bym stąd uciekł. No dzięki.
A akurat bym na przykład wywiesił transparenty, a wyjątkowo jest to, że pomaga na przykład uczniom, że... Trudno powiedzieć, ale pomaga w czymś. Zamiast transparentu to na przykład by na przykład ulotki albo reklamy telewizyjne.
Myślę, że zareklamował ją głównie z tego powodu, że jest taka fajna rodzinna atmosfera. Znalazłem tu sobie przyjaciół, więc myślę, że inni też mogliby to zrobić.
Czy nasza szkoła ma duszę i jaka ona jest?
Jest to taka atmosfera, dusza przyjazna, rodzinna. Dla każdego znajdzie się tutaj miejsce.
Moim zdaniem w tej szkole jest wyjątkowe to, że wszyscy uczniowie są bardzo tak, rodzina, to jest taka wielka jedna rodzina, wszyscy są jakoś, wszyscy się przyjaźnią i tak dalej, a zareklamowałbym tak, żebym wywiesił jakiś billboard przed szkołą i powiedział, że to jest najlepsza szkoła w mieście.
Dobrze. Czy nasza szkoła ma duszę i jaka ona jest?
Tak jak moim zdaniem ta szkoła ma duszę, dużo osób właśnie dobrze się dogadujemy wszyscy, no i moim zdaniem ma duszę. Ma to coś w sobie.
Jest rodzinna atmosfera i czuję się tu jak u siebie w domu.
Fantastycznie. Czy nasza szkoła ma duszę i jak ona jest?
Na pewno ma duszę chrześcijańską.